Rozplątaj moje spaghetti myśli, albo chociaż zjedz je, zanim na nich zawisnę. Zanim na nich zawisnę, to przykre, kiedy nie wiem, co myśleć. Rozplątaj moje spaghetti myśli, albo chociaż zjedz je, zanim na nich zawisnę. Zanim na nich zawisnę, to przykre, kiedy nie wiem, co myśleć. I znowu leżę tam, gdzie ty. Poduszka amortyzuje złe dni. Zamieńmy parę słów na sny. Chcę być tam, gdzie ty. I znowu leżę tam, gdzie ty. Poduszka amortyzuje złe dni. Zamieńmy parę słów na sny. Chcę być tam, gdzie ty.
Czy pan śpi?
Mam zgasić światło?
Nie.
Chce pani rozmawiać?
Mhm.
Ja, ty i pillow talk. Wiatr sny, łóżko jest jak schron. Patrzysz, ale widzisz noc. Nie ruszam się stąd, yo. Między nami lustro albo uskok w próżność. Kiedy mówisz trudno, to się staram usnąć. Ale tam jest jakoś pusto. Bez ciebie jakoś nudno, yo. I znowu leżę tam, gdzie ty. Poduszka amortyzuje złe dni. Zamieńmy parę słów na sny. Chcę być tam, gdzie ty. I znowu leżę tam, gdzie ty. Poduszka amortyzuje złe dni. Zamieńmy parę słów na sny. Chcę być tam, gdzie ty. I znowu leżę tam, gdzie ty. Poduszka amortyzuje złe dni. Zamieńmy parę słów na sny. Chcę być tam, gdzie ty.